Ja bardzo chcę się zająć miłością, bo tutaj bardzo często my wypieramy to, co mówiliśmy, wypieramy, nie chcemy czuć, na przykład raz zostaliśmy zranieni w relacjach damsko-męskich na przykład, zostaliśmy zranieni i zabudowywujemy te serducho i po prostu tworzymy takie mur chiński, że nie da się tam dostać i tam, no nie wiem, co by tam się przebiło, więc ja jakby też pokazuję i uczę na nowo, jak pokochać siebie, bo jak w momencie pokochasz już siebie, pomalutku, malutkimi krokami zaczniesz kochać siebie, to to wyjdzie i wtedy być może w zaufaniu komuś też dasz tę szansę wtedy, żeby dać siebie pokochać.
A to jest ciekawe, bo to zazwyczaj są te dwie strony medalu, albo ktoś po prostu idzie jak w dym w pierwszą przypadkową relację i po prostu nie ma żadnych granic i zazwyczaj nie patrzy na żadne czerwone flagi, albo właśnie jest tak ostrożny, że w ogóle nie dopuszcza nikogo do swojego serca.
Tak.
I to jest po prostu no, bardzo ciężkie wtedy zbudować cokolwiek, nie, z drugim człowiekiem. I to też niezależnie od tego, czy to jest relacja romantyczna, czy biznesowa, przyjacielska, bo tam też muszą być emocje. Zobacz, ile emocji idzie między nami, jak my tworzymy ten festiwal nawet, nie?
Dzisiaj się śmiałyśmy u Kasi, byliśmy, <laughs> to tak żeśmy się śmiały, bo Kasia też była ciekawa, jak my to spotykamy się, czy w ogóle w tym samym mieście mieszkamy, a my w ogóle 4 godziny od siebie, no ale od czego są telefony, Zoomy, Whatsappy itp. I tak dalej, nie? Więc relacje, budowanie relacji każdej, jeżeli, no to też potrzebujesz czuć, być emocjonalnym i do tego wracamy. Ja pamiętam, jak 2 lata temu byłam pierwszy, tak, byłam na takim właśnie warsztacie, to była szkoła liderów i tam nas uczono, tam byli naprawdę liderzy, ludzie, którzy prowadzili milionowe biznesy, Bóg wie co tam jeszcze i tam uczono nas, że właśnie teraz otwieramy się, że biznesy prowadzi się w sposób inny, w sposób właśnie zgodny z emocjami, zgodny z tobą, z autentycznością, a nie, że ty jesteś taki sztywny lider i reszta to są podwładni, tylko tam nam pokazywano właśnie, jak być takim liderem, człowiekiem. I to był piękny warsztat. No mówię wam, ile tam łez wylałam, <laughs> ile tam chusteczek poszło, ale ile... I tam ja pamiętam, że mega sobie poradziłam ze wstydem. I nawet wiecie co? Wyszło, że taki wstyd miałam, że w życiu bym się nie spodziewała, jakbym nie przeszła tego warsztatu, że ja właśnie dokładnie taki wstyd miałam.
I tak samo może być właśnie na naszym festiwalu, prawda, że